Moi drodzy, kupiłam na AliExpress maszynkę do czyszczenia pędzli. Kosztowało mnie to całe 70 zł i mamy tutaj taki pojemnik, końcówki różnego rozmiaru do umieszczenia pędzli i taki ruszający się sprzęt. <laughs> Jeśli to będzie działać, to będę naprawdę szczęśliwa. Dodaję troszeczkę, wlewam wodę. Troszeczkę wyżej, aby on wysechł. Wydaje mi się, że pędzel do podkładu był jednak za trudnym przeciwnikiem. Troszkę się boję, że ta siła i ta moc może rozwalić w ogóle te pędzle. To są dobre pędzle. A co z takimi pędzlami typu do brwi? Nie będzie to mój ulubiony sprzęt. Cyprian wymyślił alternatywę. Co dziwne, to nawet działa, także niektóre pędzle się serio myją. Mam twoją wiertarkę teraz brać do mycia?
Kupcie chłopom wkrętarki.